Dobra, jestem z powrotem, sprawdziłem w solucji, okazało się to dosyć proste.
Did you enjoy the dinner?
Tak, na tym piętrze właśnie, gdzie tutaj są te babuszki. No, dziadku, idź mi stąd.
I don't have time.
Ja też nie mam czasu, sorry. E, jest taki jeden kibelek.
Everything in order?
O, już w międzyczasie sprawdziłem, jak to się nagrywa, więc już nie będę leciał. Tutaj jest taki kibelek zamknięty.
Typical. This has to happen to me.
No. E, klucz u kapitana. No to sobie idziemy. Pamiętacie tego gościa, co mówił o tych babkach? No to właśnie do niego musimy iść.
What can I do?
Iść i jakoś mi się nie zdaje, żeby on był kapitanem, no ale dobra, bo on wygląda na takiego żula.
Better hurry. You're not the only one who knows about it.
For you.
Gdzie ten dziadek jest?
A po, chyba e, powiedz, że idziemy na trzy D Titanica, nie? Jeszcze raz.
No, być może tak, bo to jest fajne, stwierdziliśmy.
Hey there. Do you know where the keys are to that Broken John?
Znaczy fajne, no nie jest porywające, ale widowiskowe.
No.
Don't bug me. I have a lot of work to do.
No do cholery.
Hey, I kinda need those keys. I left something there.
No właśnie.
Yeah, right. Maybe I'll lend them to you, but you gotta promise to clean up that mess in there and bring them right back to me.
No posprzątam, no.
I'll wait in the stern for you.
Clean up? Um, sure.
No problem.
You bet.
Okay, there you go, but bring 'em back.
Oj, nie zgubię, myślę, że to mam pięć lat.
A ty gdzie idziesz? Zostałeś tu.
No po... Wiad-, wiaderko, tak? Muszę przecież to posprzątać, będziemy się bawić, kurde, w wiadzie do sprzątania. Mm, gdzie to jest?
Everything in order?
Aha, to na tym piętrze, dobra. Yy, tak, no i z tego co... Też nie, no nie będę wyprzedzał faktów. O, słoneczko zachodzi, aż mi napieprza po oczach. Tak, komety jetiemy. E, dobra.
Where are you, baby?
No i nasrane. Fuj! Obrzydlistwo. Tak, jak słyszycie, co tam się dzieje. Dobra, ja się napiję herbaty w tym czasie, bo zdążyłam jej wystygnąć trochę. Ja nie lubię aż takiej gorącej. Dobra, wychodzimy. Ogarnęliśmy. Aha, musimy mu zwrócić teraz ten klucz. Jak to brzmi, jakbyśmy chcieli wyżygać coś. No dobra. <clears throat> No i potem, z tego co widziałem na solucji, chyba będziemy musieli trochę czekać.
Everything in order? So, you see how easy that was?
No.
You ain't so bad. You could open a cleaning firm.
Yeah, and I'll use you as the rag.
Spadaj. Ha. Już? Koniec? Tak. Dobra. Eee, no i teraz musimy czekać, aż łaskawie ten dziadek stamtąd wyjdzie.
What can I do for
A masz spluwę?
O fuck, gdzie to jest moja spluwa?
you?
Kurde, ja nie wziąłem jej?
Nie.
Nie na tym piętrze.
Ale byś się naciął.
No kurde, bym się chyba, nie wiem, powiesił normalnie. No nie, no kolejny fail. Wiem, że już jestem królem faili, ale nie spodziewałem się aż takich. No.
Tylko sześć na... Dobra, muszę, muszę ustawić...
No właśnie. I dlatego ja tutaj...
A czy... <gasps> Nie mogę go... Jak je schować? Ej, muszę powiedzieć, jak je schować. Eee, b, b, b.
H.
Hide. No dobra. Dobra, jak nacisnę tak? Dobra, wychodzi, dobra. Bo muszę... Dobra, no to czekamy, aż ten gościu tutaj wyjdzie.
A ja wyszłam chyba ze spluwą.
This is the counselor's private room.
No, też tak coś mi się zdaje, pamiętam chyba. No i musimy czekać i on ogólnie się tutaj pojawi, będzie przemawiał, więc sobie poczekamy, nie wiem, popatrzymy na widoczki, ja się napiję herbaty, popatrzymy sobie na słońce.
Hmm, me too. When the waiter comes, we'll ask him.
Z odległości ta woda dosyć ładnie wygląda, muszę przyznać.
Abyś zobaczył wodę w Saint Row, dzisiaj widziałam. I pomyślałam o tobie, bo ty lubisz wodę w grach, a ja piękną.
No.
Miałam taką misję na statku, ale to, to nie jest taka. To była rzeźnia.
No ja wiem. W ogóle z tego co widziałem, to ta misja zajęła temu gościowi...
What can I do?
O, właśnie idzie, trzynaście minut. Czyli mi więcej już na pewno zajęło, już, ale jeszcze nie koniec. On trochę jest do Morelli podobny.
Hello there, John. I hope you're enjoying yourself.
Good evening. Yes, it's lovely here.
Takie to sztuczne, co wszyscy oni do niego mówią.
How are you? I hope you like it.
Thanks. We're glad to be here.
Dobra, herbata.
Hey, I'm glad you could make it.
It's wonderful, thank you.
Dobra. <clears throat> Tak.
Thank you.
I think it's done.
Thank you and
Yes,
I
welcome to this
indeed.
sobie teraz ładnie
There's a fireworks display
party to my guest
podejdziemy, nie wzbudzając...
in the end. I'm looking forward
really nice
Może się
to it.
friend, who I hope will drink with me on this special occasion.
oddal, a jak Oni bardzo szybko wyciągają. Nie, tak szybko nie możesz powiedzieć.
It never occurred to me in my wildest dream. I
Łe.
Giń, cholero! Dobra, wpieprzamy, wpieprzamy, w, w, w tłum, w tłum! Rusz dupę, krowo! No nie no, zabiję ją, no! Za idiotka! No! Nie no, po prostu... No idź! No nie no, żeby tak mi ktoś życie utrudniał.
A czemu nie można schodów?
No właśnie schodzę na dół, tak? Tylko myślałem, że to jest właśnie na tym już piętrze. No co za tempa krowa, no i bym jeszcze przez nią misję przegrał. Dobra, idziemy. A, dobra. Jestem szczęśliwy, udało się. Dopiero dzisiaj jest...
Wszystkie sześć zużyłeś.
Tak?
Jest zero zero, no.
A, to widzisz. Zdecydowałem się nagrać minimum dwie, być może trzy. O, swobodna jazda. Dzisiaj nagram misję.
A miałeś tą misję z tą y, wyścigówką już?
Na szczęście. O! O nie! Po prostu to będzie koszmar.
Ha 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 ha. Tommy pulled it off. Now all the politicians in the city are scared.
O nie. No i bardzo dobrze.
Nobody wants to end up like the counselor.
Nice job, Tom.
But it's not enough.
Jakie on ma tępe oczy. Ja wiem, że to jest stara grafika, ale jakieś takie tępe.
Now we're after Morello's right-hand man, his brother, Sergio Morello Junior He controls the
Morella.
Morella, Morella.
unions in the city.
Pamiętasz to, tak?
His biggest assets are the dockers' unions, thanks to whom he practically controls every import into the city.
Aha.
We kill him, and a big part of Morello income is gone.
Aha.
Wyobraź sobie, że ja będę w to grał. Ciekaw jestem, czy piję z mlekiem, czy bez.
I think I know how we'll do it, boss. Sergio is usually at the Italian Garden restaurant.
E, Salieri.
There's a telephone in the restaurant, and across the street a phone booth.
Aha, dobra.
You go to the booth and call inside the restaurant, saying you want to speak to Sergio.
Sergio.
I'll be standing in front of the restaurant with a Thompson. And as soon as Sergio gets to the phone, I'll waste him.
Czemu nigdy nie pójdzie według ich planów, Dawid?
Then we just gotta get to the car and make a quick getaway.
Nie wiem.
What do you say?
Ale nie spoileruj, nie? Ogólnie.
Yeah, I suppose I can handle the calling part.
<clears throat>
Get to it, boys. Vincenzo will give you your weapons.
Vincenzo, no ogólnie go lubię. Jedź z Paulin do restauracji Włoski Ogród i zamorduj Sergio Morello. Czy tam Morella. No kurde, no oni normalnie jacyś powolniacy.
Żółty, żółty!
Nie, oczywiście, że ten, bo ten jest najszybszy nie ze względu na kolor, ale ze względu na szybkość wezmę. Przepraszam, odbija mi się po herbacie, bo wypiłem ją prawie duszkiem. Bo naprawdę bardzo dobra wyszła. Vincenzo, rusz tyłek. O, ale w, o, w imadle mam. Radyjko.
Vincenzo, I need a Tommy gun and something for Tom here.
No, Tomiego i coś dla Tomiego, świetne.
Okay.
W ogóle dobry ten żel pod prysznic jest.
O, po czym nosisz?
No bo ładnie pachnie.
Here it is, boys. I'll keep my fingers crossed.
Thanks.
No ten żel, no. No jasne, on Thompsona, a ja kurde...
Kolta.
O, mam jeszcze ten Colt Detective Special.
Dobra, schowaj, schowaj.
Dla ludzi specjalnej troski.
Może schowaj, bo jak policja za szybko cię złapie i usiądziesz ze spluwą, to znowu będziesz miał zdziwienie.
A no jo, no dobra, dobra. Oczywiście Ralphie może nam nowy wóz jakiś da, a wtedy...
Tommy?
Aha, nie, no nie chcę nic usuwać, głupi jesteś. No dobra. Mm. Nawet jak zniszczy...
Hey, Ralph, I need a car.
No bo ona jest prezent sobie.
Aha.
Hey, I have a new uh, t- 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 Terraplan here.
A nie, to Ralphie musi nam dać. O, widzicie?
It's decent and a real big, sturdy car.
Dogaszał.
You'll like it, Paulie.
A to ja...
It has a n- n- new type of lock, but, but, but if a person is clever, it ain't no p- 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 problem to open it.
Nie, miałem jakieś dziwne schizy, że się tutaj gdzieś dym ulatnia, ale dobra. No otwieraj, a nie kurde farmazony.
Just like this. Nice and easy. Push in and click.
No dobrze, no. Trzy czwarte pewnie samochodów w, ta w tamtych czasach tak się otwierało, no. Robimy kilka kółeczek.
Great. Let's go, Tom. Let's go.
No, let's go, no. No kurde, no jeszcze dłużej, szkoda, że to się nie otwiera. Kurde, zjadłem ten obiad, jestem głodny znowu. No.
No bo to taki obiad to nie obiad.
Ale już do kolacji wytrzymam, zostało pięćdziesiąt osiem minut.
Dobra, no to let's go. I goodbye appetite. No róż, no. Dobra. W sensie nie róż, tylko nie kolor, tylko że żeby ruszył.
Nie.
Dobra. Tak, no i mamy tutaj tą, jak to się nazywa? No jak to się nazywa to? Zapomniałem.
Kosę.
Nie, no.
Scyzoryk, scyzoryk.
Scyzoryk, no. Kiedyś miałem jakiś. W Bydgoskiej jeszcze, ale już nie wiem, gdzie on jest. Scyzoryki ogólnie są fajne.
Jedź, patrz, pokaż mapę. Jedź prosto.
Ja wiem, jak jechać.
I wtedy w prawo skręcaj tu.
Tutaj teraz już sprawa. Prawo. Ogranicznik do cholery, że... Won mi żółty bagasie, no. Dobra. No policja może jeszcze ma się na stopie zatrzymać, co? Dobra. Eee, bu, bu, bu. Właśnie muszę się usadowić lepiej. Tak, tak.
Po co?
No, ale na wszelki wypadek. No to mam tutaj. No, kurde!
Ale spacja, wiesz, wiesz, nie lepiej chodzić w zakręty?
Tak, ale jakoś się przyzwyczaiłem w G T A, wiesz? Ten... Jeździć, no. Kurde! Gdzie masz pasy, idioto, że przechodzisz, no? A potem są wypadki. No nie, no. Co za głupie. Jedziemy na Central Island. To jest dziwne, że jest napisane, jest napisane Island, a czyta się Island. To jest takie dziwne. Samo jak jest sword, to się jest napisane z sywy orydy. Czyta się sword, to jest w ogóle absurdalne. Chociaż z drugiej strony jak jest snow, to też się kyny się pisze, a się czyta. No. Pomijmy ten fakt. <clears throat> Coś mi znowu gardło zaczyna boleć. Oczywiście od za dużej ilości gadania, bo się w szkole nagadałem. Dobra. Dobra, czerwone światło, ale nie było policji, to nas nie zauważyła, sram na nią. No i sobie tutaj w boczek jedziemy. O, jakieś tam zakazy specjalnie dla mnie, specjalnie. No, kurde! A już myślałem, że dzisiaj się nie zderzę z niczym, no. Czy już się wcześniej zderzyłem, teraz już nie pamiętam. Dobra, jedziemy. Ja nigdy w życiu prawa jazdy nie dostanę. Że ja tak źle jeżdżę w grach, to nie wyobrażam sobie w normalnym życiu. Połowa miasta byłaby w kostnicy.
Here we are. Stop right here, Tom.
Wraz z moimi pasażerami. Dobra. Chociaż pewnie rów-, yy, również ze mną.
Okay.
Ja też byłbym w kostnicy.
I'll stand out front. You call from that booth. Say you want to talk to Sergio.
Dzwonić z budki.
As soon as I kill him, get in the car and wait for me.
No dobra. O, to jest fajne, że tutaj jakaś jest tam różnica.
Sure thing.
Patrzcie, tutaj jest szyba, nie ma szyby. No już w miarę wtedy, w tamtych czasach zrobili to. Let's go. No i oczywiście jeszcze musimy zapłacić, bo czemu nie? Łódeczka. Uwielbiam ją rozjeżdżać. Zawsze lubiłem. A, tu do góry muszę.
Yeah?
Mister Morello, please.
Morella. Co z Morellą?
Hang on.
<clears throat> Taki dziwny wyraz twarzy ma Pauli.
Buddy, Mister Morello ain't here today. Try...
No, no.
Oh! Oh, God, oh!
Jesus, Paulie! It isn't him! Paulie, move it! Morello isn't there!
To było do przewidzenia. O kurde, no jasne. Siadaj! Siadaj. No oczywiście nie ma to jak już stracić życie, nie?
The guy you hit wasn't Sergio. Sergio wasn't there today.
No rusz dupsko!
Ah, hell. Now we're in shit.
Jeszcze mam oczywiście zgubić pościg, jak na początku gry, nie?
Going back to Salieri.
Po pięćdziesiąt razy. Dobra. No, cholera! No ja i ja i pociąg.
Ale jak ograniczył, to tutaj
A no to nie, to wyłączę, tak, tak. Kurde, teraz mnie goni.
zakręt.
No właśnie będę musiał w zakręty. No nie, no. Gdzie mnie spychasz, ty masz karo pieprzona? Yy, Pauli, proszę cię, strzelaj do nich, tak? No jeszcze specjalnie tutaj kocie łby są, tak? Żebym ledwo co mógł jechać, nie? No nie, no. Ruszyć się! Dobra, skręcamy. Dobra, w końcu jakaś normalna droga, mogę się rozpędzić w miarę. Jedź, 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 jedź. Dobra, zygzakiem może będę jechał. Ha! Bardzo dobrze. Ha, o, świetnie.
Tak.
Nie, teraz będę jechał prosto, potem skręcę tam na lewo. Na tym ostatnim zakręcie. Pieprzymy czerwone światła. Zwracamy na nie uwagi. Dobrze, że w G T A tak policja nie łapie za czerwone światło, bo ja już bym mógł dawno, dawno. No jasne, policja! Najważniejsze zmartwienie, nie? Czy mogę łaskawie ten pościg pieprzony już zgubić? <clears throat> No właśnie, staram się. Trawka, jedziemy sobie po trawce. Won mi żmije, klakson. Dobra, ja klaksonowałem jakby co. No! Kurde, bym jeszcze się wbił, no. Dobra, jedziemy, jedziemy. W miarę spokojnie. O! Excellent.
Teraz uważaj na policję, nie?
Excellent, jak to mówi.
Nie wysiadaj, bo masz służbę.
Z pro... z... Wiem, z programu Rozmiar w dół. Muchy, już widzę muchy.
Ale jak już zgubisz e, ten mandat, to już jest ograniczony.
No, no, no! Ja pierdzielę, no!
Nie?
No, postaram się. No nie mogę, no. Jedź! Specjalne normalnie.
Masz tutaj dwa?
Tak, ale tak czy tak do baru przecież nie wejdę. Będę miał policję na ogonie, no. Głupia policja.
No to jest to.
Trzymajcie za mnie kciuki. I nie, nie, nie trzymajcie, żebym sfailował. Trzymajcie kciuki, żebym, za to, żebym to przeszedł, bo już naprawdę mafia wychodzi mi bokiem, szczerze. Ale nagram ją ze względu na to, że stwierdziłem, że ją nagram i nagram. Zwłaszcza, że to już jest końcówka. No. O niczym innym nie ma. No nie! No co za idioci, no! Szkurde! Kretyństwo. Jeszcze, kurde, jeszcze, jeszcze więcej szkoda, że mi życia nie zabrali, no. To tak kretyńska tutaj jest ta policja, że jest nienormalne.
Nie wiem, czy nie lepiej już tam przeczekać. No.
Nie, no bo oni przecież tam są w tym tunelu. No. Bo, dlatego, że no tunel, no to nie widać, co w nim jest. No kto do mnie strzela, no kurde, zapraszam serdecznie, no. No pol... No nie, no jeszcze tutaj pojedyncza jednostka.
Zauważył cię.
No właśnie widzę. Już pieprzone gnoje, no. Już nie mieli czym utrudniać, tylko tą cholerną policją.
Gdzie?
No tutaj, tak. Szkoda, że to nie jest tak jak w G T A, że można, kurde, naprawdę łatwo zgubić tą policję gwiazdkami czy czymś takim.
To chyba nie...
O, znika. Zjeżdża ten pasek.
No to
Excellent. Będę mógł tutaj wjechać.
przecież ominąłeś.
No ja pierdzielę, no.
Czemu ominąłeś?
No nie zauważyłem się, że... O cię potrącę, ty gnido.
Nie!
Widzisz? Dobrze zrobiłem. Dobra.
Może tutaj nie znaleźli, gdzieśmy tu znaleźli, nie musiałem.
Mnie też. Może zastawię to.
Nie, już zjadłem.
No. Żeby nie było, wolę zastawić. O! Policja do jasnej dupy.
Jeszcze się nie wychylaj.
Zastawię to. O, dobra, jeszcze tym bardziej mnie teraz nie poznają. Dobra, zaraz się skończy pasek. <laughs> O, o, o. Świetnie, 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 cudnie. Magnificent. No już, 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 już. O, cudnie. Finally. Ale to jeszcze nie jest koniec misji, to jest tak jakby jeden z kilku rozdziałów tej misji. Nie, przepraszam, aktów, nazwijmy to tak.
Don't worry about it, Tommy. It happens to everybody sometimes.
Mhm, jasne.
Vincenzo and me have thought up a new plan.
No, jego plany są cudne po prostu.
Biff told us that Sergio has a mistress who he spends a lot of time with. He must be there today. Vincenzo has put together a little surprise for him.
No,
All we gotta do is
O, pamiętasz to?
tak, cudnie.
put it on his car while he's inside enjoying himself.
That's right. All you gotta do is put this bomb right under his car. Then you can just enjoy the show.
Sergio usually leaves at four, so hurry. This time it has got to work.
To było na czas, co?
His mistress lives in our house in Oakwood.
Nie, ja nie wiem zresztą.
We'll know he's there if his expensive little sports car's parked out in front. Stick the bomb under it.
Ja nie wiedziałam, jak, po, jak, tą, jak tą bombę podłożyć, powiem.
That sounds a lot better. I'll get